Jeszcze jedno zadanie, które znalazłem na tym portalu. Na czerwono adres znajduje się. Zadanie dotyczy przemian gazowych. Ale w zadaniu tym nie trzeba pisać układu równań i ten układ równań rozwiązywać, tylko trzeba czuć, co się dzieje z gazem, jakie przemiany powodują zmiany ciśnienia, temperatury, objętości. No więc treść zadania. A więc ten wykres zależności ciśnienia od objętości tego gazu przedstawiają dwie przemiany 1, 2 i 2, 3. Wybierz poprawny wykres tego procesu, ale zależności ciśnienia od temperatury. P funkcją T, temperatury bezwzględnej. My mamy cztery możliwości. Która jest prawdziwa? No to trzeba rozstrzygnąć. Piszemy równanie stanu gazu doskonałego i przyglądamy się. Przemiana pierwsza. 1, 2. Ciśnienie jest stałe, rośnie objętość. Ciśnienie jest stałe, jeśli rośnie objętość, to rośnie również temperatura, bo to musi być konstans N razy R. Otóż na tym wykresie A przemiana 1, 2 dotyczyłaby zmniejszania temperatury. A ja przed chwilą powiedziałem, że jeśli chodzi o przemianę 1, 2, w stałym ciśnieniu objętość rośnie, to i temperatura musi rosnąć. Pierwszy wykres odpada. Patrzymy na wykres B. Otóż na tym wykresie przemiana 1, 2 dotyczy wzrostu ciśnienia. No nieprawda. 1, 2 ciśnienie jest stałe, a więc ten wykres również odpada. Wykres C. Otóż stałe jest ciśnienie. Jest 1, 2 stałe ciśnienie. A potem mamy sytuację, w której ciśnienie maleje przy stałej objętości. Ciśnienie maleje przy stałej objętości. To temperatura musi maleć i temperatura na odcinku 2, 3 maleje. Poprawne. Ale sprawdźmy jeszcze czwarty wykres D. 1, 2. Widzimy, ciśnienie rośnie, a ono ma być stałe. Wykres D nie jest poprawny.